Cześć, witam wszystkich. Mamy piątek, 20 maja. W Turcji pogoda dopisuje. Jest około 26-27 stopni w cieniu. Na słońcu bardzo gorąco. Wieczorami temperatura też jest przyjemna. Pytacie o to, dlatego o tym mówię. Ja myślę, że jakieś 22-23 stopnie, więc ja na wieczorne spacery z Ulą chodzę w krótkiej koszulce. Jest w porządku. W nocy temperatura spada do około 18-19 stopni, więc jest bardzo przyjemnie. Jestem tutaj i dalej w Okurcalar. Dzisiaj zmierzę kolejne basen i brodzik, a później pójdę nad morze. Także przejdźmy do pomiaru temperatury w basenach. I tak, najpierw mamy tutaj brodzik, tak, tego typu brodzik, który ma 40 cm. Zobaczmy, jaka jest w nim temperatura. Już ustawiam termometr. I tak, zróbmy pierwszy pomiar. 26,5 stopnia. Drugi pomiar 26,7. I trzeci pomiar 26,7. Także woda bardzo przyjemna, bym powiedział. Przejdźmy teraz do dużego basenu. To jest tu 140 cm. Robię pomiary. Woda 26,4, więc bardzo podobna, bo akurat te baseny są cały dzień na słońcu. 26,2 drugi pomiar. Te baseny są cały dzień na słońcu, także one się nagrzewają przez cały dzień, a to słońce naprawdę piecze od 10 do 19, bym powiedział, więc woda jest bardzo cieplutka w basenach. Także jeżeli przyjeżdżacie w te okolice, to możecie się spodziewać przyjemnych kąpieli. Jak zresztą widać, w Turcji jest akurat długi weekend, więc trochę zjechało się lokalnych turystów i korzystają z pięknej pogody i atrakcji. Zaraz pójdziemy nad morze, zobaczymy, jak wygląda sytuacja nad morzem. Jesteśmy już nad morzem. Statki wycieczkowe zaparkowały, zacumowały przy wyspie. A my sprawdźmy, jaka jest temperatura wody. Dzisiaj są fale wielkie, więc na pewno słyszycie. I tak, robimy pierwszy pomiar 24,2 stopnia. Drugi pomiar, zróbmy trochę dalej, 23,9. I trzeci pomiar jak najbliżej brzegu. Zrobimy 24,1. Także jak widzicie, woda się ociepliła od ostatnich pomiarów. No ale to nie ma co się oszukiwać, jest po prostu coraz cieplej, noce są coraz cieplejsze, więc i woda w morzu też się ociepla. Jest bardzo przyjemna. Dzięki, że oglądaliście kolejny odcinek. Pamiętajcie o kliknięciu przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Do usłyszenia niedługo. Trzymajcie się, miłego weekendu. Cześć, hej!